Dzisiaj Alfa Romeo GT. <clears throat> Wymienimy klameczkę, bo się klientowi ułamała. Mamy taką nową. Pokażę Wam, jak to zrobić. Dobra, pierwsze co po otwarciu drzwi, podnosimy sobie tutaj włącznik. <clears throat> Wyciągamy tutaj sobie jedną zaślepkę. Tutaj drugą zaślepkę, z tą jest trochę ciężej. Zdejmujemy tutaj ten plastik z rogu. Tutaj wyciągamy ten plasticzek, tu może pęknąć, mi to pękło. No, trzeba będzie to jakoś podkleić. I odkręcamy na dole śrubki. Tu w lampce. Tu, tu, tu i tam. No i oczywiście tu jedna śrubeczka, tutaj druga, trzecia tutaj. Ok, boczek odciągamy dół, górę wysuwamy, tutaj klamka nam wychodzi i zostaje. Odpinamy sobie żółtą wtyczkę. Ok, jednak żółtej wtyczki nie odpinamy, tylko wypinamy to całe mocowanie i wyciągamy przez otwór. No i na dole jeszcze wtyczka od lampki jest. Dobra, to trzeba jednak pruć, bo to jest takie delikatne jak opłatek, normalnie rwie się niemiłosiernie. Także to trzeba będzie później posklejać. Demontujemy tą gumę tutaj. Tu będzie śruba od klamki. Tu po zdemontowaniu tej gumy widać śrubkę Torx 30, ta jasna. Odkręcamy ją. Tu odkręcamy głośnik. Odrywamy tutaj jeszcze. Odpinamy go oczywiście. Zdjęta tapicerka, odkręcamy tą śrubę. Tutaj na dole tą śrubę. I tu u górze tą śrubę. Ok, szyba wyciągnięta. Żeby ją zdemontować, to trzeba odkręcić te nakrętki. Tutaj i śrubka i nakrętka tam. I zdemontować tutaj tą listwę. Bo nie wyjdzie nam przez to, że są te wystające śruby. Nie wyjdzie nam tutaj i będzie nam blokowało. On jest przykręcony na trzy śruby. On wchodzi tam, trzyma ten pręt. Ja to odkręcam. Wtedy tutaj ręką dokładnie za tym mechanizmem od szyby jest nakrętka. Odkręcam na dziesiątce. Nie wiem, czy tu zobaczymy. Nie wiem, czy tam coś widać, ale jest na dziesiątce. O, widać. Jest tutaj na dziesiątce. Odkręcam ją. Jest opcja jeszcze też taka, że demontujemy tutaj mechanizm i wtedy dostajemy się bezpośrednio z tej strony, ale po prostu mi się nie chce. Dobra, teraz jak już mamy tu wszystko podkręcane, trzeba zdjąć ten pręcik, który idzie do góry, te zabezpieczenie czerwone, brązowe. Odsuwamy je plastik. Wysunie nam się wtedy stamtąd, wysunie nam się ten pręcik i będziemy mogli wyciągnąć klamkę, bo tutaj jest, nie wiem, czy to będzie widać. O, jest troszkę widać.
Tak to jest zrobione, że się nie da wysunąć tego. Także dlatego tak. Dobra, tak to wygląda. Jak mamy tutaj to włożone, jedziemy z tym do góry. Do góry, odsuwamy dół, wyjeżdżamy za blachę i w dół. I wtedy powoli, powoli, żeby nie uszkodzić tutaj koloru i tak dalej, wysuwamy to wszystko. Teraz demontuję ten czerwony plastik z cięgnem, wkładam cięgno do klamki i z klamką wkładam to wszystko. Ok, klamka zamontowana. Cięgno tam jest podłączone. Teraz wkładam ten plastik, wkładam szybę, podłączam, sklejam to wszystko, podłączam tutaj elektrykę całą. Tu skręcam moduł. No i powinno działać. Klamka widać, że chodzi, także jest fajnie. Ok, wszystko poskładane. Listwy, wszystkie plastiki. Teraz sprawdzimy, czy klamka działa. Działa, ok. Jeszcze pierwsze sprawdzenie klamek. Proponuję zawsze sobie włożyć tu śrubokręt i otworzyć, bo czasami zdarzy się tak, że gdzieś tam nam plastik nie wejdzie, zatrzask jakiś i może być tak, że po prostu nie będziemy mogli otworzyć od tamtej strony. Może się uszkodzić ta klamka wewnętrzna. Dlatego lepiej zrobić tak, żeby mieć cały czas otwarte drzwi. To wszystko. Dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam.